Zbliżają się święta i ostatnio wynalazłem to tylko i wyłącznie dlatego, że co weekend teraz pojawia się na moim komputerze taki sample tekst i tam jest napisane, że jest adwent, a ja wtedy sobie myślę, ach, ale moje życie składa się tylko z pracy, to nic nowego. Święta jednak tuż, tuż, a pomyślałem sobie, że skoro mam ten kanał na YouTubie, to wypadałoby zrobić coś dla widzów, prawda? No, coś takiego, żeby się za dużo nie narobić, ale jednak żebym mógł udawać, że coś zrobiłem. Wy od pewnego czasu z niewiadomych przyczyn pytacie się mnie i to w zasadzie co chwilę, ej Agis, słuchaj, kiedy będą koszulki, zrobisz jakieś koszulki, a może zrobisz spodenki, a może zrobisz tampony marki agis na USB? Ja mówię, no jasne, chłopaku, nie ma problemu. Chłopak póki co jednak będzie musiał się wykrwawić, dlatego że pomyślałem sobie, że ja totalnie nie mam żadnego doświadczenia, jeżeli chodzi o robienie czegokolwiek, a co dopiero ciuchów, więc pomyślałem sobie, że najpierw zasięgnę jakiejś porady. Na szczęście polski YouTube to jest dosłownie ceremonia żalu, jeżeli chodzi o wszelkie ciuchy robione przez youtuberów, ale pomyślałem sobie, no skoro oni mają tam tyle pieniążków, no to może ja też tak zrobię i będę miał tyle pieniążków, prawda? Jak już będę najbogatszym człowiekiem na świecie, to będę robił zakupy w Hrabo, dlatego że tam wózek na śmieci, <laughs> o przepraszam, zakupy jeździ na kartę kredytową, a ja przecież nie będę ze sobą jakichś drobnych nosił, a przy okazji jeszcze pomacham Damianero, bo ostatnio coś telefonów nie odbiera. Mieliśmy w sumie taką ewolucję, bo no teraz też są takie sklepy, gdzie dostajemy koszulkę z nadrukiem jakiegoś wielkiego ryja, ponieważ to jest dosłownie to, co każdy Tomek chciałby mieć pod choinką, prawda? Większość youtuberów stwierdziła jednak, że drukowanie swojego ryja na koszulki nie jest fajne i dodatkowo nie jest przyszłościowe, ponieważ jeżeli nasz kochany stół się spuka do połowy, no to może ewentualnie przestraszyć małego Tomka, jeżeli ten wstanie w nocy do toalety. W takiej sytuacji można idealnie zareklamować następny produkt tego youtubera i są to zupki chińskie na szybko, oczywiście dla dwóch osób, jeżeli jedna osoba jest martwa, a druga jest kanibalem. Teraz youtuberzy na siłę próbują robić takie marki z własnego ubrania, co jest dla mnie jeszcze bardziej cringe'owate niż drukowanie własnego ryja 1000 razy na koszulkę, dlatego że no jak drukujesz ryja, to widać, że jesteś amatorem, natomiast teraz próbujesz na siłę udawać profesjonalistę. To jest mniej więcej tak, jak ja bym się obwieszał dyplomami, że jestem wielkim programistą, a jednak wszystkie moje aplikacje byłyby składane w Scratchu. No tak trochę nie na miejscu, ale w sumie może ktoś by tam w ten kit uwierzył, nie? Podczas zbierania moich informacji na temat jak założyć sklep stulecia natknąłem się na to, że większość tych całych designów to jest po prostu logo Conversa, tylko w jakiś sposób przerobione. Na szczęście taniej podróbki tanio nie wolno sprzedać, no bo wtedy szybko się kieszonkowe skończy, więc jak taką tanią podróbkę tam znajdziemy w internecie powiedzmy za 3 euro czy coś takiego, no to nasz youtuber skasuje z 20. Oczywiście przy całości chodzi tylko i wyłącznie o wspieranie twórcy, więc cena danego przedmiotu może być obojętna, ponieważ to po prostu mierzymy sobie na tej całej skali, jak bardzo lubię youtubera, ile chcę go tam mniej więcej wesprzeć. Tylko skoro już mamy opylać ikonkę headshota z CS-a za 90 zł, to możemy równie dobrze podać komuś numer konta i powiedzieć, słuchaj, jak tam będziesz miał, powiedzmy coś tam ci zostanie, to możesz podesłać, nie, to wiesz, nie pogniewam się, będzie wszystko ok.
Postanowiłem zrobić coś swojego, dlatego że, no wiecie, no od twórcy dla widzów, a skoro ktoś opyla w sumie naklejki z CSGO tak jeden do jednego na koszulkach i mu to wychodzi, nawet jakoś prawnie, to pomyślałem sobie, że no mi też musi się udać, tam nie ma po prostu miejsca na błędy. Zatrudniłem już parę elfów, aby zrobiły dla mnie bardzo fajne nadruki na koszulki. Te koszulki następnie będę mógł udostępniać w miarę tak w przystępnej cenie, nie takiej YouTube'owej, tylko takiej przystępnej i później to by był taki pakiecik, wiecie, że przystępna cena, jeszcze fajnie wygląda, to mogę założyć. Do każdej koszulki oczywiście dorzucam granat na drogę oraz ubezpieczenie na wypadek, gdyby kibice Legii was tam dopadli na mieście, no nigdy nie wiadomo, prawda, ale w razie czego, co złego to nie ja, więc nie ma problemu. Niestety tak się stało, że moje elfy mają problemy z tabletami graficznymi, a ja osobiście nie posiadam żadnych umiejętności, ale pomyślałem sobie, no hej, hej, nie możemy przegapić świątecznego trzepania hajsu, więc no muszę coś zrobić. Skoro nie mam elfów, to muszę poradzić sobie sam, więc no ruszyłem do myślenia, co jest naprawdę bardzo trudne. Oczywiście w przerwach jeszcze tam latałem sobie na polu moim traktorem w Farming Simulatorze, ale to oczywiście wliczam w czas pracy.
Jestem dyspozytorem własnych torów, spełniam się w muzyce hardkoru i wiem, że wspomnienie nigdy nie zginie.
Nie ma elfów, to nie ma również tanich koszulek, ponieważ mój czas pracy jest bardzo i to bardzo drogi, dlatego że moje umiejętności designerskie są nie z tej ziemi, dlatego potrzebujemy następnej planety i właśnie dlatego wysłałem mojego tam kolesia od latania, on się nazywa chyba Elon Musk, lul, i on tam właśnie będzie na Marsa tam lądował dla mnie, nie? Jak już zaparkuję swoją rakietnicę, to wtedy możliwe, że moje elfy odzyskają możliwość, no cóż, rysowania, natchnienia i tak dalej, no i wtedy będę mógł oferować rzeczywiście te koszulki, o których mówiłem wcześniej, czyli taki fajny nadruk i fajne rzeczy i tak dalej, jednak na razie musimy się zadowolić z tym, co mamy, czyli moje umiejętności. Mam dla was dwie rzeczy przygotowane, no sorry, że dwie, no jak jest nas 140 tysięcy, no to dwie rzeczy to tak trochę tam rip troszeczkę, no ale jak się pozabijacie, to może zredukujemy sobie tam ilość akurat na dwie osoby, to będzie pasowało idealnie. Na początku myślałem koszulka, taki wiecie, t-shirt, no ale pomyślałem sobie, no takie trochę podstawowe, a poza tym ja na przykład nie chodzę w takich koszulkach, ponieważ ja jestem bardziej taki koszulkowy facet, ale taki flanelowy, wiecie o co chodzi, jak prawdziwy programista. Na szczęście z moją flanelową koszulą nie muszę udawać łowcy, ponieważ jedzenia bym nie wyłowił, bo nie mam pojęcia, gdzie rośnie pizza, więc no cóż, ja bym sobie nie poradził, ale na szczęście tym się zajmują inni ludzie. Na pewno musi być coś podstawowego, żeby nie było zbyt szałowe, ale żeby jednak dupę urwało, więc pomyślałem sobie czarno-białe, to jest to, to jest proste, ale to jest genialne, jak każdy już to wiadomo wynalazł kiedyś. Jednak zbliża się zima, więc co na wypadek, gdyby dupę urwało, no wtedy myślę nie potrzebujecie tej zupki na szybko chińskiej od youtubera i wiecie, ta porcja dla dwóch osób, jedna wtedy zginie, no bo dupę urwało, a druga wtedy stanie się kanibalem. Myślę, że ten scenariusz jest zbyt czarny na nasz przypadek. Na szczęście wpadłem na genialny pomysł, że oprócz moich t-shortów będę również produkował bluzy takie, żeby było cieplutko, żeby dupy nie urwało, ale żeby jednak dupę urwało. No cóż, czemu ja to nazywam bluzami, bo nie wiem, czy to jest bluza, czy sweter, ten to się jeszcze różnicy nie nauczyłem, ale jak mówiłem, youtuber zawodowo nie myśli, więc nie do mnie z tym pytaniem.
Masz cycki? To klikaj cyckiem. Klikaj w to.
I've fallen.
And I can't get up!
Jeżeli chodzi o cenę, bo jest to jednak dosyć interesujący temat, pomyślałem sobie, a uwaga, pomyślałem raz w życiu, że wycenię moje produkty właśnie na 69 zł, abyście jeszcze zaznali prawdziwego dmuchania za czasów żywota. Jeżeli chcecie być ekstra ekskluzyw, to możecie jeszcze mi zapłacić tak mniej więcej 100 zł za samo wejście na tą stronę i oglądanie moich super produktów, ponieważ no czemu nie, jeżeli trzepać hajs to grubo, prawda?
Agatko, postaw klocka.
Zaczyna się najgorszy etap.
W cenie tych 100 zł dołączę jeszcze sesję jedną dla jednej osoby, jednodniową i podczas tej sesji tak zwanej będziecie mogli przymierzyć własną maczetę krakowską tak na własnej osobie, na własnym ciele, także myślę bardzo fajna tutaj okazja. Jeżeli wykazujecie zainteresowanie moimi pięknymi produktami, to zapraszam was do mojego świetnego opisu, gdzie musicie kliknąć w ten piękny, super link, naprawdę bardzo ładny jest, a następnie musicie bardzo grzecznie wpisać dane waszego konta. Sprawdźcie je uważnie dwa razy, najlepiej żeby PIN się zgadzał, ponieważ jeżeli nie, to przyjdę wtedy z panem Santa Claus, no i tym razem normalnie na święta będzie już rózga, także ja na waszym miejscu bym uważał. Jeżeli już wszystko podaliście, to kliknijcie na wyślij i najlepiej wyjdźcie z domu na najbliższe 2 tygodnie, jak ja wszystko będę tam grzecznie wyjmował, no i później możecie wrócić do domu, a w skrzynce pocztowej będzie na was czekała taka przylepka na koszulkę, zostałem wydmuchany.
Słuchaj, a lubisz kotki?
Tak, bardzo.
Osłodźmy sobie to swoje życie.
A może chciałbyś się rozerwać?
No dobra, niech będzie.
Chcesz trochę gorzały?
No dobra, niech będzie.
Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka, biegnie do niej Maciejowa drogą, jedzie dyskoteka.
Niedobrze mi.
No to poprzytulam.
Do każdej nalepki dołączymy oczywiście personalizowany list, na którym będzie napisane, że jesteście kochanym widzem, super grzecznie, tak, wbijmy 5000 łapek pod tym odcinkiem, to będzie następny, będzie idealnie i jesteśmy super fajni. Wszyscy się nawzajem kochamy, no i tym akcentem niestety będziemy musieli skończyć ten piękny odcinek. Pamiętajcie o tym, że jesteście super widzami, ale jeżeli chcecie być super pięknymi widzami, to musicie kupić moją koszulkę, bo inaczej będę zły. Jak mówiłem, Santa Claus normalnie wyjmie tam swoją rózgę, no i jak wsadzi, to już normalnie nie ma zmiłuj, aspiryna wtedy też nie pomoże. No wtedy jedyne co wam zostaje w zasadzie to kupić moją zupkę, taką wiecie, tą ekspresową dla dwóch osób, to jest jedyny wybór już wtedy. W każdym razie, ho, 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 życzę wam szczęśliwych świąt, oczywiście z uśmiechem na ustach. Zapomnijcie o tym, że wydaliście pieniądze na głupoty, to na pewno nie są moje koszulki. W każdym razie, no cóż, dziękuję wam za oglądanie, żegnam się z wami ja, czyli agis, do następnego i cześć!